Cześć kochani, witam Was w kolejnym filmie na kanale i dzisiaj będziemy testowali wspólnie DIY z TikToka. Ostatnio widziałam filmik na TikToku, w którym ktoś robi naprasowankę takim naprawdę bardzo prostym sposobem, zadziwiająco prostym i szczerze trochę nie chce mi się wierzyć w to, że to działa. Filmik wyświetli się Wam gdzieś tutaj oczywiście, ale postanowiłam, że sama to sprawdzę, przetestuję, żeby się po prostu przekonać. I zobaczymy, czy faktycznie to wyjdzie. Jeżeli tak, to powiem Wam, że ja będę w ogromnym szoku, dlatego że to zburzy moją wizję w ogóle wszystkiego, kupowania papierów do naprasowanek całe życie i ja miałam kiedyś przecież takiego bzika na punkcie takich rzeczy i robiłam naprasowanki wszędzie, praktycznie jak miałam jakieś 18 czy 19 lat, ja po prostu wszystkie koszulki katowałam tymi naprasowankami. No a też ten papier do naprasowanek trochę kosztował, nie ukrywam, więc jeżeli to się sprawdzi, to ja będę naprawdę w ogromnym <laughs> szoku. No ale dobrze, zacznijmy. Czego w ogóle potrzebujemy? Potrzebujemy przede wszystkim koszulki. Ja wybrałam akurat taką białą, klasyczną, troszkę oversize'ową, bo też lubię teraz taki styl, jak zresztą widać dzisiaj. Dodatkowo potrzebujemy folii spożywczej, papieru śniadaniowego. Ja akurat mam tutaj papier do pieczenia. Wydaje mi się, że nie będzie to miało znaczenia, aczkolwiek jeżeli nie wyjdzie, to spróbuję <laughs> jeszcze wersję z papierem śniadaniowym. Potrzebujemy jeszcze wydrukowanych wzorów, co w ogóle chcemy umieścić na tej koszulce. Ja tutaj wybrałam trzy, aczkolwiek <laughs> powiem Wam, że nie mogę się zdecydować, bo i chyba zdecyduję się na ten największy. No bo jak już robić, to wiecie, po całości. Więc ja mam tutaj taki wzór z Dirty Dancing, taką grafikę i tą grafikę mam też w takim mniejszym rozmiarze. Zaraz to przyłożę, zobaczę, jak będzie wyglądać. No i tutaj mam też taką grafikę z La La Land, aczkolwiek to zostawię chyba sobie na inną koszulkę. I do tej białej wydaje mi się, że bardziej będzie pasował właśnie ten wzór z Dirty Dancing. Oprócz tego potrzebujemy oczywiście nożyczek. No i najważniejsze, żelazka, żeby to wszystko potem ładnie zaprasować. Więc co? Zabieramy się do pracy i zaczniemy od wycięcia tego wzoru. Ja sobie jeszcze tylko przyłożę i zdecyduję faktycznie, który wzór chcę tutaj umieścić. Ten wyglądałby niby tak cute, taki malutki, ale ten z kolei już jest taki bardziej efektowny, zauważalny. Ale wiecie co? Dobra, spróbujmy od tego mniejszego może. Jeżeli wyjdzie, to na następnej białej, bo mam takich kilka, zrobię po prostu większy.
Ale jestem podekscytowana, powiem Wam, <laughs> że ja zawsze jak robię tego typu rzeczy, strasznie się ekscytuję, bo jestem mega ciekawa, czy to w ogóle wyjdzie. Póki co, tak jak mówię, nie chce mi się wierzyć w to, <laughs> że to wyjdzie, aczkolwiek mogę się mylić, więc zobaczymy. Mam już obrazek umieszczony na koszulce, teraz potrzebuję folii spożywczej i tą folię spożywczą właśnie ja muszę zobaczyć.
Her name is Margot. Not Marco or Mango. Yeah, someone said Wells Fargo.
Aha. Okej. Dobra. Musiałam sobie obejrzeć jeszcze raz ten filmik i tutaj chodzi o to, żeby w tą folię jakby najpierw włożyć ten obrazek. Super, gdzie jest <laughs> końcówka? O, mam. Czyli czekajcie. To trzeba rozwinąć i ja w ogóle ten brzydki kawałek chyba obetnę, bo on jest taki pomarszczony. Mam nadzieję, że nie robię żadnego błędu teraz. To sobie tutaj zagniemy. Tak ktoś robił na filmiku. <laughs> Boże, mi się tak nie chce wierzyć w to, że to wyjdzie. I teraz musimy podłączyć żelazko. Nie mam tu kabla, w sensie przedłużacza. Fail! Jeżeli chodzi o to, ja musiałam się przemieścić w inne miejsce, żeby to w ogóle zaprasować. I stwierdziłam też, że podłożę zeszyt pod to. Nie wiem, czy to jest dobra logika, ale z drugiej strony, jeżeli to ma się jakoś tam scalić, to chyba wolę, żeby jednak nie scaliła się cała koszulka. I ucinam jeszcze ten papier do pieczenia. Tam niby był śniadaniowy, ale serio mam nadzieję, że to nie zrobi aż takiej różnicy. Okej, mamy. Żelazko mam rozgrzane. Próbujemy. Czekajcie, czy to jest w ogóle prosto? Nie popatrzyłam na to, jak zawsze wszystko na oko. Dobra, jest chyba okej. Nie wiem, ile mam to trzymać, tak szczerze, bo w żadnym z tych tutoriali, tak to nazwijmy, nie było dokładnej, jasnej wskazówki, ile to ma trwać. Ale jeszcze trochę zróbmy, może tak bardziej właśnie też na rogach, żeby to się dobrze przyczepiło. Bo wiem, że naprasowanki też właśnie najważniejsze było to, żeby one były tutaj na rogach zrobione.
Dobra, przeniosłam to z powrotem tutaj, bo chcę nagrać reakcję na to, na ten fail albo na to powodzenie. Zobaczymy. Wydaje mi się, że już jest wystarczająco zaprasowane żelazkie. O wow! Ej! Patrzcie na to. O Boże! Naprawdę to działa! Nie wytrzymam. Wydaje mi się, że mogłabym to prasować trochę dłużej, bo ta folia jeszcze tutaj na przykład takie pęcherzyki się zrobiły, ale ogólnie słuchajcie, działa. Ja spróbuję to jeszcze raz troszkę zaprasować i zobaczę, czy te pęcherzyki poznikają. Zaprasowałam to jeszcze raz i te pęcherzyki w większości poznikały, więc ewidentnie za krótko trzymałam to żelazko, mimo że wydawało mi się, że i tak długo już to robię, ale jestem w ogóle w szoku, że to wyszło, naprawdę. I w tym momencie teraz przelatują mi przed oczami te wszystkie pieniądze, które wydawałam na papiery do naprasowanek. Wow, jestem w szoku. Ale czad! Ale czad. Dobra, słuchajcie, ja teraz to przymierzam i idę robić więcej, zdecydowanie. Mam jeszcze 3 wydrukowane, na pewno zrobię teraz też ten większy, może nagram to na TikToka swoją drogą i będę kolejną osobą, która <laughs> to promuje na TikToku. No i zdecydowanie ten z La La Land też sobie wykorzystam. A w tej koszulce totalnie będę chodziła jeszcze. Cieszę się, że wybrałam ten motyw, bo Dirty Dancing jest jednym z moich ulubionych filmów generalnie. Oczywiście to stara część. Mega się, mega się cieszę, więc jak widzicie, takie lifehacki z TikToka działają. Oczywiście czasem nas też wkręcają, więc to nie jest tak, ale warto wypróbować różnych rzeczy, bo ja w tym przypadku przekonałam się, że jest super, działa i chyba trochę krzywo to <laughs> zrobiłam, ale to już nie ma znaczenia. Jak widzicie, koszulka prezentuje się tak, ja jestem naprawdę miło zaskoczona, że ten trik z TikToka zadziałał, więc koniecznie spróbujcie u siebie w domu. Dajcie znać oczywiście, czy chcielibyście więcej tego typu filmów na moim kanale. Odsyłam Was też na moje social media, czyli Instagrama, TikToka właśnie. Też za niedługo pewnie pojawi się filmik z udziałem może nie tej koszulki, ale innej. No i do zobaczenia w kolejnym filmie. Buziaki, pa pa!